Cześć, z tej strony Luiz. Postanowiłem nagrać serię poradników do OpenTibia Server. Mm, stworzenia całkowicie od zera e, całego serwera, gotowego już do wypuszczenia e, dla graczy. I generalnie stworzyłem sobie taki pliczek i w tym pliczku znajdują się rzeczy, które będziemy sobie tworzyć na bieżąco e, w każdym z tych filmików. Czyli na początku poznamy, e, pogadamy sobie ogólnie o, o całym projekcie. Nauczymy się podstawowych komend. Przejdziemy sobie do konfiguracji naszego hostingu, czyli przygotowanie, przygotowanie e, no, naszego hostingu dla, dla graczy, żeby to jakoś w miarę stabilnie stało. I pod ten hosting podepniemy sobie domenę, żeby gracze łączyli się już po domenie, a nie po jakimś I P-ku. Następnie zainstalujemy sobie i skonfigurujemy e, pakiet e, LAMP, czyli Linux, Engine, e, MySQL i P H P. To jest, myślę, generalnie taka bardzo basicowa, podstawowa konfiguracja. E, następnie pod pakiet LAMP podepniemy sobie bazę danych, czyli P H P MyAdmin. Raczej MySQL to będzie nasza baza. Następnie skompilujemy sobie ten silnik. Będzie to najnowszy e, T F S bądź O T X, jeszcze, jeszcze dokładnie tego nie wiem, ale generalnie na bieżąco wszystko to sobie ustalimy. Następnie omówimy sobie całkowicie budowę tego silnika, co tam można dodać, czego nie można, z czego się składa, jakie skrypty, jak skryptować. Więc myślę, że to naprawdę będzie dość fajny odcinek. Następnie e, zainstalujemy sobie stronę oraz podepniemy oraz e, utworzymy bazę danych do tej strony. Myślę, że to jest bardzo proste. E, sporo z Was to umie i tylko to będzie formalność. Następnie tak, e, przejdziemy do bardziej skomplikowanych rzeczy. E, stworzymy sobie własnego klienta pod wersję dziesięć i następnie pod wersję jedenaście i dwanaście, e, bez żadnego I P Changera i innych syfów. Po prostu gracz odpala exe pod dziesiątkę bądź pod jedenaście, dwanaście i nie będzie żadnego problemu, nie będzie żadnych śmieciowych dodatkowych programów e, pobierał. Następnie, jak już będziemy mieć skompilowany silnik, skompilowany, e, przepraszam, e, zainstalowaną stronkę, mm, skonfiguruj-, skonfigurujemy sobie PayPala pod to, żebyśmy mogli, e, jakoś z tego serwera, e, jakieś tam grosiki sobie, e, zbierać i do, i do tego dokładnie pokażę wam, jak, jak to skonfigurować, jak stworzyć A P I e, pod to jest to naprawdę bardzo proste. E, oraz, e, pobawimy się w bazie danych, jak dodajemy nowe przedmioty poprzez bazę do, do tejże właśnie stronki. Następnie skoczymy sobie przez Map Editor. Też bardzo prosta, bardzo proste narzędzie do tworzenia map. Nauczymy się Nauczymy się tworzyć nowe mapki. Oczywiście pod wersję dwanaście, pod wersję najnowszą. Pokażę wam parę fajnych myczków z map edytorem. E, nauczymy się stawiać e, spawny, tworzyć domki. Myślę, że to jest bardzo proste też. Tak naprawdę bardzo dużo ludzi to umie, ja tylko przekazuję dalej wiedzę. E, przejdziemy sobie przez, przez folder items, czyli przez przedmioty. Stworzymy sobie nowe przedmioty, przyszłościowo stworzymy sobie nowe grafiki pod nowego klienta. Nauczę was edytować klienta dwanaście i dziesięć, dodawać nowe sprite'y. E, stworzymy sobie, no i tak, stworzymy sobie nowe przedmioty. E, będziemy zwiększali atak e, oraz całkowicie opis i właściwości. Myślę, że ba- bardzo fajna sprawa. E, no tak, to co już tutaj omówiłem. E, a, przepraszam, nowe potwory. Stworzy, stworzymy sobie, pokażę wam, jak edytować i tworzyć nowe potwory, zmieniać ich wygląd, obrażenia, wygląd tych obrażeń, e, jak zmieniać nazwę, jakim speed dodawać. No, też bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Tak samo z N P C. E, nauczymy się tworzyć i budować całkowicie od zera e, N P C. E, nauczę was, jak poprzez map editor tworzyć nowe questy. Też bardzo, bardzo proste, bardzo prosta e, rzecz. Następnie strona. Troszeczkę sobie omówimy tą stronę. E, stronę naszego serwera. Co zmienić, jak zmienić, dlaczego zmieniać, czy warto, jak zabezpieczyć przed frontem. Mm. Myślę, że tutaj będzie sporo do pogadania. Eee, no i co? Jak już to będziemy mieli, eee, obgadamy sobie całe e, zmiany wyglądu strony, przejdziemy do jej dokładnej konfiguracji. Od A do Z wam wszystko powiem. E, tutaj e, poduczymy się troszeczkę H T M L i P H P. Myślę, że też taki prosty, naprawdę prost, e, prosty kursik sobie pod to mm, podepniemy. Następnie tak, przejdziemy sobie do samego silnika, do ustawień, do Xstage'u, też to jest bardzo proste. E, stworzymy sobie nowe profesje, pokażę wam, jak je przeedytować, mm, jak zmienić fast attack dla każdej profesji i tak dalej. E, Raid, też bardzo fajne, bardzo fajne e, narzędzie w każdym silniku. Jak dodać do, przykładowo do jakiegoś miasta e, najazdy. I tak, takie podstawowe rzeczy jak e, nadanie rangi dla tutora, senior tutora, G M i, i tak dalej dla Goda. I pod to e, nauczymy się, jakie są komendy pod, e, pod te wszystkie właśnie rangi. Wszystko znajdziecie, e, wszystkie, wszystkie te rangi znajdują się na, e, w silniku.
I co? I na pewno po drodze będą jakieś błędy. Jeżeli takowe błędy, jeżeli takowe będą, a na pewno jakieś się pojawią, to my sobie te błędy dokładnie omówimy, przeanalizujemy i pokażę wam od A do Z, jak te wszystkie błędy naprawić. Myślę, że generalnie taki, taki poradnik jest... Mm, stworzenie takiego, e, stworzenie takiego poradnika, który będzie się składał z tych wszystkich odcinków, to będzie to coś fajnego, coś, czego, czego jeszcze nie ma. Przykładowo, może są jakieś tam poszczególne poradniki, ale na pewno nie ma e, rozbudowanego, e, tak jak tutaj to będzie, więc myślę, że jest to dość dobry pomysł, ciekawy. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie łapkę. I co? I widzimy się niebawem. Bajo.